Like a Hellcat.
Cześć, siemanko, z tej strony Spike 123 i tak jak mówiłem, nagrywam nową gierkę, czyli Śluzaki. Zostawiliście 5 łapek, ale i tak gram, ale myślę, że pod tym odcinkiem zostawicie 5 łapek, bo to jest fajna gra. Jak zostawicie 5 łapek, będzie więcej takich gier i będzie lepiej. I proszę Was o subskrypcję pod moim kanale. Tak jak widzicie, walczę teraz, to jest początkowe. Jak widzicie, walczę z gościem, który przegrał. I zobaczymy, co dostanę z tej skrzynki. Dobra, witam po krótkiej przerwie. Zobaczymy, co wypadnie z chesta. I wypada 10 monet i nowy śluzak. To jest bogaty śluzak. Przepraszam was za te dźwięki. Jak widzicie, jesteśmy na jakiejś grzybowej mapie i będzie kolejny trening. I teraz używam niego. No i mój przegrał i niego też. Używam go. To mój wygrał. Jak widzicie, <clears throat> teraz mam nowego i sobie go postawiam. On postawia lód, który przeciwnicy nie mogą go rozwalić. Mogą rozwalić po jednym ciosie. Widzicie, tutaj mam jakieś gwiazdki. Postawiam lodowatego. Z ognistym teraz. Przepraszam was. I wygrana. Kolejna skrzynka. I pamiętajcie, 5 łapek pod tym odcinkiem. Kolejna gra w tą grę. I potem odcinek z Krukiem. Wpadajcie na jego Nowy śluzak. Wpadajcie na jego kanał. Jak widzicie, nowy śluzak odblokowany. O, lago, a to nic. Proszę bardzo o subskrypcję. Dobra, przepraszam was, ale były problemy, ale już nie ma. Jak widzicie, teraz ona też ma przeciwników dobrych, całkiem dobrych, a my mamy lepszych. Teraz postawiamy dwóch. Leci ognisty, leci on, leci. Dobra, i teraz może postawimy tego, jednak jeszcze nie stać. Teraz mogę go postawić. Tego biorę. Postawiam tego i wygrana. Przepraszam jeszcze raz. Jak to było słychać, to przepraszam bardzo. Ale otwieramy kolejną skrzynkę, z której wypada 10 monet, 4 moce do nowych i nowy śluzak. To jest Spider. Możemy go tutaj dać. I teraz kolejna walka. Dobra, widzowie, lecimy. Dobra, widzowie, walczymy z nim. Mamy teraz czterech. Jak widzicie, za dużo się nie odzywam, bo się skupiam. Postawiłem pajęczaka. Postawiłem go. Tego w kasku i lodowatego. Jak widzicie, ludziska, tutaj jest pajęczak. <coughs> Przepraszam was. Dobra, wbijam na drugiej formie i idzie. Zobaczymy, czy to wygramy. Ja myślę, że wygramy, bo ostatni cios i wygrana. On chyba nie pokona go. No, on jest za słaby, ale może walną. Jak widzicie, widzowie, postawiłem go. Postawiłem ognistego. No i wygrana.
I kolejna skrzynka. Kolejny opening. Zobaczymy, co wypadnie. Otwieramy. I wypada 60 monet, 5 diaksów, 4, 5 mocy. I ulepszamy. I to na tyle z tego odcinka. Pa, pa.